Motocykl BMW R71. Widzimy słynnego Kübelwagena, którym przemieszczają się oficerowie Waffen-SS, a przede wszystkim samochód ciężarowy Borgward 1500. I to właśnie w tym Borgwardzie znaleźli się ci, którzy mieli postawić opór nacierającym jednostkom polsko-radzieckim.
Jest to brygada łowców czołgów. Zadanie mieli jedno w tej chwili: zatrzymać jak najszybciej, jak najmocniej czołgi i wszelkie wozy bojowe, które się pojawią. Widzimy, rozstawiają w tej chwili swoje stanowiska. Widzimy w rękach żołnierzy Waffen-SS Panzerfausty. Panzerfausty jest to broń, która o dużym ładunku kumulacyjnym była w stanie zatrzymać czołg T-34. Trafnie uderzony, trafnie strzelony, powstrzymywał ten czołg cało i skutecznie wyłączał go z pola bitwy. Widzimy, jak żołnierze zajmują stanowiska w pośpiechu, przygotowane okopy i tutaj chcą zatrzymać drugą armię Wojska Polskiego.
Niemcy w tym czasie w okolicach Drezna nie dysponowali już praktycznie żadnymi dużymi siłami pancernymi. Mogli opierać się tylko na improwizowanych pododdziałach, między innymi właśnie Panzerjäger, czyli łowców czołgów. Obrońcom, bo tak możemy mówić, jeśli chodzi o żołnierzy niemieckich w okolicach Drezna, sprzyjały warunki naturalne. Po ostrzale artyleryjskim, po nalotach, jakie dokonywało radzieckie lotnisko na pozycje niemieckie, powstawały wyrwy, powstawały leje, powstawały takie pozycje, które pozwalały się łatwo, łatwo bronić, łatwo okopać. Stanowiska, które zajęli łowcy czołgów, zostały ubezpieczone przez grenadierów pancernych wyposażonych w broń rozmaitego pochodzenia. Jak Państwo widzą, oprócz karabinów Mauser, oprócz pistoletów maszynowych, mamy także broń radziecką. To było zjawisko zupełnie, zupełnie normalne w tamtym okresie. W momencie, kiedy trwało okopywanie się łowców czołgów, na horyzoncie pojawiła się czołówka pancerna 16. Dnowskiej Brygady Pancernej. Trzy czołgi T-34-85, trzy pojazdy, które doskonale radziły sobie z większością sprzętu niemieckiego, który w tamtym czasie pojawiał się w linii. Uzbrojone w potężną armatę D5-4 kalibru 85 mm. Niemcy zauważyli nacierające czołgi. Nie mają artylerii przeciwpancernej, ale mają pancerszreki, pancerzownice kalibru 88 mm. Mają też słynne pancerfausty, które tak wiele złego wyrządziły pododdziałom polskim i radzieckim, począwszy od roku 1944. Widzimy, jak na czołgu T-34 przemieszcza się jednostka fizylierów, piechoty, która wraz z tymi maszynami nacierała w kierunku niemieckich linii.
Celowniczy pancerszreka Tomasz Werle, urodzony w Słubicach, wymierzył wprost w środek pancerza pierwszego z pojazdów. Oddał strzał z pancerzownicy. W kierunku pierwszego z czołgów poleciały głowice pancerfaustów. Pozostałe T-34 ruszyły naprzód. Fizylierzy zeskoczywszy z pancerzy T-34 rozpoczęli uderzenie w kierunku stanowisk niemieckich. Ostatni z T-34 został unieruchomiony. Niemcy, prowadząc ogień z pistoletów maszynowych i z karabinu MG-42, próbują podjąć wymianę ognia z nacierającymi fizylierami. Drodzy Państwo, może dziwić, że część czołgów ma białe orły, część, a jeden z nich czerwoną gwiazdę, ale 16. Dnowska Brygada Pancerna, która w tamtym okresie prowadziła działania w okolicach Drezna, była jednostką radziecką, transferowaną w szeregi Wojska Polskiego tuż przed rozpoczęciem ofensywy z linii Nysy.
Polacy załamują się pod ogniem. Niemcy stawiają duży, zaciekły opór.
Odzywa się działo czołgowe 85 mm D5T. W kierunku drugiego T-34 lecą pancerfausty. Grenadierzy, widząc, że nie będą w stanie powstrzymać natarcia radzieckiego, rozpoczynają odwrót. Pada rozkaz przed radiostację. Niemcy, Niemcy do tyłu. Wszystkie pancerfausty zostały wystrzelone, wszystkie pancerszreki zostały wystrzelone. Nie ma już amunicji, grenadierzy będą się wycofywać. Dla fizylierów radzieckich jest to znak, żeby ruszyć naprzód.
Niemcy w pośpiechu i bardzo chaotycznie opuszczają swoje stanowiska. Czołg T-34 rusza naprzód.
Jeden z czołgów, doświadczony dowódca, który szlify zdobywał jeszcze pod Stalingradem, rusza w kierunku Niemców. Grenadierzy wycofują się. W tym czasie na pozycjach polskich pojawi się także pułk czołgów ciężkich i czołg IS-2, który poinformowany przez radio już przygotował się do natarcia.
Niemcy skupują się jeszcze w ostatnim akcie desperackiego ataku.
W tym momencie na polu walki pojawił się także ciężki czołg IS-2 uzbrojony w potężną armatę 122 mm.
Próbują jeszcze
W kierunku stanowisk niemieckich ruszył IS-2 jednego z pułków czołgów ciężkich, jeszcze nie, z pułków czołgów ciężkich, ale w tym momencie na horyzoncie pojawił się jeden z improwizowanych oddziałów niemieckich. Widzimy słynne czołgi Panzerkampfwagen 5 Pantera. Widzimy także niszczyciel czołgów Marder.
Zaczyna się piekło na ziemi. Widzimy, IS idzie ostro do przodu. Strona niemiecka jest strzał, oddany strzał jest bardzo mocny, z potężnego kalibru. Jest w stanie zatrzymać Panterę. To był czołg, który potrafił zatrzymać Panterę.
Niemieccy grenadierzy pancerni zostali zepchnięci do defensywy. Fizylierzy zajmują kolejne linie okopów. W tym czasie do natarcia ruszają niemieckie czołgi. Wszystkie te 34 zostały praktycznie unieruchomione. IS-2 po oddaniu ostatniego strzału także się zatrzymał. W tym momencie w linii celowniczego czołgu IS-2 pojawiła się Pantera i pojawił się Marder 2. Tuż za nim suną dwa niszczyciele czołgów jak Panzer 38 T Hetzer. W tym czasie dowódca jednego z T-34 decyduje się nawiązać kontakt ogniowy z niemiecką jednostką pancerną.
Mimo że T-34 stoi w miejscu, jednak jeszcze potrafi oddać strzał. Jeszcze z siebie wypuszcza to, co jest najważniejsze, czyli pociski. Pociski po to, żeby zatrzymać Panterę. Zazwyczaj taka była taktyka, zagonić Panterę w róg i ostrzelać ją. Inaczej zdobyć jej nie można było. Radzieccy fizylierzy idą do przodu.
Fizylierzy radzieccy zajmują kolejne linie okopów, nie bacząc na ostrzał ze strony Niemców. W tym momencie do natarcia zdecydowała się ruszyć niemiecka piechota z dywizji pancerno-spadochronowej Hermann Göring.
Pantera ciągle idzie do przodu. Jeszcze nie została trafiona przez ciężki czołg IS-2. Radzieccy fizylierzy zalegli w okopach. Po drugiej stronie ciągle widać broniący niedobitki się Waffen-SS. To byli bardzo obyci w boju żołnierze, którzy nie poddawali się, bronili się do ostatniego tchnienia, do ostatniej kuli. Oni się nie poddawali. Oni dobrze wiedzieli, że dla nich niewola niemiecka, niewola radziecka skończy się dla nich tragiczną. W najlepszym przypadku zostaną wywiezieni na Sybir.
Widzimy, jak rozwija się natarcie pododdziału Dywizji Pancerno-Spadochronowej Hermann Göring. Żołnierze Luftwaffe, strzelcy wyborowi, łowcy czołgów, żołnierze wyposażeni w broń automatyczną z pododdziałów grenadierów ludowych, czyli jednostek, które tworzone od 1944 roku, nasycone były między innymi bronią maszynową. Rosyjscy fizylierzy, widząc, jak w ich kierunku przemieszczają się żołnierze Waffen-SS i żołnierze Luftwaffe, będą zmuszeni się wycofać. W okopach dochodzi do walki na noże, dochodzi do walki wręcz. W tym momencie jeszcze odzywa się czołg T-34-85, ale pocisk przenosi. Żołnierze Luftwaffe zalegają na pozycjach. Fizylierzy jeszcze rażą ich ogniem broni ręcznej. Odzywa się również rusznica przeciwpancerna kalibru 14,5 mm. Niemcy są coraz bliżej. Rosjanie otrzymują hasło przez radio: do odwrotu, do odwrotu. Ci żołnierze, którzy jeszcze zdolni są stawić opór, popędzani przez oficera, który zauważył, że wobec nawały niemieckiej nie mają szans, decyduje się wycofać swoich towarzyszy. Cofną się na bezpieczne pozycje, być może wezwą kolejne czołgi, ale tutaj już trzy maszyny zostały unieruchomione. Jeszcze broni się pojedynczy T-34-85.
Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo ładnie rozwinął się atak niemiecki na całej szerokości pola.
Jeden z grenadierów pancernych w myśl zasad wpajanych mu w instrukcji Meiner gegen Panzer podrzucił butelkę z benzyną pod T-34. Nagle z pod pancerza zaczął wydobywać się dym. Silnik się zapalił. Wszystkie czołgi 16. Dnowskiej Brygady Pancernej, wszystkie czołgi tej szpicy zostały unieruchomione. W tym momencie Rosjanom nie pozostaje nic innego, jak tylko się wycofać. Widzimy, jak rannego dowódcę, oficera radzieckiego stara się wyciągnąć z wieży jego towarzysz. Czołg pali się, pozostałe już zostały zniszczone. Niemcy ruszają do natarcia. Wiedzą, że w tej fazie walki są górą.
Niemcy dobrze wiedzą, że mogą przygwoździć swojego wroga i tym samym zyskać kilka dni po to, żeby wycofać się na bezpieczne pozycje tam, gdzie są już Amerykanie i tym samym ocalić skórę. Proszę zwrócić uwagę, jak mechanik próbuje gasić czołg. Mimo wszystko, że już wróg jest bardzo blisko jego, on swoją maszynę ciągle broni po to, żeby ją wyprowadzić, ją i swojego dowódcę z okrążenia.
W tym czasie na całej linii trwa już natarcie niemieckiej piechoty. Żołnierze dywizji Hermann Göring, żołnierze 500. Batalionu Pionierów, jednej z jednostek, która znalazła się również w okolicach Drezna i toczyła boje przeciwko 16. Brygadzie Pancernej i polskiej.
Nagle na zapleczu Niemców jeszcze eksplodują ładunki. To miny, które Niemcy jeszcze przed chwilą zostawili za sobą. Teraz detonują je po to, żeby kolejne fazy natarcia nie ugrzęzły na własnych polach minowych. Grenadierzy pancerni sprawdzają czołgi, które zostały przed chwilą rozbite przez ich towarzyszy. A już w kierunku centralnego punktu pola walki kieruje się zestaw przeciwlotniczy Borgward 1500 z działem Flak 38 kalibru 20 mm.
Wkracza majestatycznie, powoli, tak jakby wiedział, że nic go złego tutaj nie spotka na tej ziemi. Widzimy ciągle żołnierzy Waffen-SS, którzy gospodarzą się jeszcze na swojej ziemi, którzy zajmują czołgi i czekają na być może kolejne natarcie, być może to już ostatnie w ich wojnie.
W tym momencie zamaskowany zestaw przeciwlotniczy, który swój rodowód ma jeszcze w czasach walk w Afryce Północnej, bo to właśnie tam w roku 1942 po raz pierwszy zainstalowano szybkostrzelne działka Flak 38 na samochodach półtoratonowych i w ten sposób stworzono improwizowane działo przeciwlotnicze. Ten zestaw używany do końca II wojny światowej ma stanowić osłonę dla grenadierów i żołnierzy dywizji pancerno-spadochronowej Hermann Göring przed przede wszystkim lotnictwem szturmowym Armii Radzieckiej. O ile na zachodzie obawiano się najbardziej myśliwców bombardujących, o tyle najgorsze dla strony niemieckiej na froncie wschodnim były słynne Iły-2. Iły-2 opancerzone od spodu samoloty, które były w stanie na niskim pułapie razić cele nie tylko piechotę, ale także lekkie pojazdy, a nawet zagrażać transporterom opancerzonym. Widzimy, jak żołnierze w charakterystycznych szaro-niebieskich mundurach i w panterkach zajmują kolejne linie odbite z rąk Rosjan. To grenadierzy dywizji pancerno-spadochronowej Hermann Göring. W tym czasie już zestaw przeciwlotniczy będzie udzielał im wsparcia z powietrza, wsparcia, które tak naprawdę mogło przesądzić o tym, czy kolumny niemieckie mogły utrzymać ten teren. Wsparcie udzielane przez szybkostrzelne działka 20 mm Flak 38. Jeśli ktoś z Państwa oglądał Szeregowca Ryana, to wie, że ta broń też mogła być skutecznie użyta przeciwko piechocie. Na pole walki wjeżdża samochód Renault. Samochód Renault, którym wiezieni są dwaj żołnierze niemieccy. Żołnierze Którzy mają do spełnienia bardzo, bardzo specyficzną rolę. To pododdział dywizji grenadierów pancernych Brandenburg, która także brała udział w działaniach w rejonie Budziszyna. Ci żołnierze, ta jednostka zaczynała swoją historię bojową w ramach Sił Zbrojnych III Rzeszy jako formacja specjalna. Żołnierze w przebraniu uczestniczyli w działaniach za linią wroga, uczestniczyli w operacji Barbarossa, walczyli na froncie śródziemnomorskim, a teraz w kwietniu 40.